Ty, to tutaj ta wentylatornia. Tu jest y, zabetonowane wejście do tej wentylatorni, ale popatrz to, jak to idzie. Widzisz?
Widzę.
Ty, a tutaj można zajrzeć.
Eee, zaraz, zaraz, no. Ten tam.
No, faktycznie tam jest, tam jest takie zejście w dół. Jestem w kanale wentylacyjnym, ale tutaj, tam na dole jest woda. Jest zalane, także nigdzie tam się nie da wejść. Myślałem, że uda się spuścić sondę, ale nie da się, bo cały kanał jest zalany. Tutaj już jest woda, gdzie kończy się drabinka. Dobra, trzeba stąd wyjść.